Do oglądania sto siedemnastego odcinka Faktów Czwórki zapraszają Agata Krasoń i
Natalia Olszewska. Ten tydzień rozpoczynamy od informacji z apelu.
Podsumowane na nim zostały wyniki nauczania oraz przypomnienie zasad bezpieczeństwa w czasie nadchodzących ferii.
Na apelu pani dyrektor podała informacje o osiągnięciach i sukcesach w nauce uczniów naszej szkoły. Najwyższą średnią ocen pięć pięćdziesiąt uzyskała Oliwia Mierzwa, a drugie miejsce zajęli ex aequo Kasia Sokal i Jakub Łomzik. Największą liczbę ocen celujących uzyskali Oliwia Mierzwa pięć ocen celujących, a po cztery celujące Ula Bazylewicz, Paulina Gawenda, Kasia Sokal i Jakub Łomzik. Następnie zostały wręczone nagrody za konkursy z pierwszego półrocza. Informacje o nagrodzonych były przekazywane we wcześniejszych odcinkach.
Nasza szkoła wzięła udział w konkursie Szkoła z energią.
Propagowaliśmy w ten sposób ideę ochrony środowiska i zdrowego stylu życia.
W klasie piątej C na lekcji przyrody realizowany był scenariusz zajęć Oszczędzamy energię, energia jest wszędzie. Jego autorką jest pani Iwona Gołdynia. Scenariusz ten wziął udział w ogólnopolskim konkursie pod nazwą Szkoła z energią i zajął w nim drugie miejsce. Więcej na ten temat opowiemy w odcinku specjalnym.
Kolejny raz gościliśmy na kółku origami.
Pokażemy, jak można wykonać ciekawe walentynki.
Na zajęciach origami uczniowie pracują systematycznie i potrafią składać coraz bardziej skomplikowane wzory. Powstałe prace zaskakują czasem ich samych. Tak też powstały ostatnie kolorowe ramki z różami, które uczniowie będą wręczać na walentynki swoim sympatiom. Kartki wyszły naprawdę pięknie. Marzymy, by trafiły do nas i życzymy wytrwałości w dalszej pracy.
Nasi uczniowie brali udział w konkursie Wiedzy o Oświęcimiu.
Odbył się on w Miejskiej Bibliotece Publicznej.
Coś więcej na ten temat powie nam Wojtek.
Odbył się drugi etap konkursu wiedzy o Oświęcimiu. Razem z kolegą Jackiem Madejskim zajęliśmy drugie miejsce drużynowo, a ponadto Jacek Madejski zajął pierwsze miejsce indywidualnie. Ja zająłem czwarte. Jednym z pytań, które mnie zaskoczyło i zainteresowało zarazem, było pytanie, ile jest Lidlów w Oświęcimiu.
Ukazał się kolejny numer gazetki szkolnej.
Dowiecie się z niej między innymi, jaki prezent podarować na walentynki.
W gazetce szkolnej dla klas cztery sześć najbardziej podobała mi się strona ze słowem kocham cię w różnych językach oraz wzmianka o walentynkach. Krzyżówka związana z Dniem Zakochanych była bardzo ciekawa oraz w języku angielskim. Ta gazetka jak na razie była najlepsza.
Najbardziej w gazetce szkolnej dla klas cztery sześć podoba mi się krzyżówka. Są tam również fajne łamigłówki.
W gazetce szkolnej dla klas cztery sześć znajdziemy różne informacje na temat walentynek. Na przykład historia święta, walentynki, święto zakochanych, walentynki w Polsce, co mówią kwiaty, jaki prezent podarować na walentynki. Życzę wszystkiego najlepszego.
Walentynki to Dzień Zakochanych, obchodzony czternastego lutego. To święto pochodzi od imienia świętego Walentego.
Dzień Świętego Walentego to święto zakochanych. Na walentynki można ukochanej osobie dać romantyczny prezent, na przykład kwiaty lub czekoladki. A teraz ciekawostka. Kocham po portugalsku to te amo, a po angielsku I love you.
Z okazji walentynek wszyscy składają sobie miłosne listy, a w nich piękne wiersze, na przykład Czy mnie widzisz, czy też nie? Proszę, zawsze kochaj mnie.
Na walentynki podarujcie swojej ukochanej osobie misia lub poduszkę w kształcie serca.
Z okazji Dnia Świętego Walentego wszystkim zakochanym dużo dobrego. Życzy Emilka.
Kochać to nie znaczy tylko wzdychać, marzyć. Kochać to nie znaczy wiecznie o kimś śnić. Kochać to komuś zawierzyć. Kochać to znaczy dla kogoś żyć.
W kolejnym konkursie plastycznym wzięli udział nasi uczniowie.
Organizowało go Miejskie Gimnazjum numer dwa w Oświęcimiu.
Na konkurs Bycie Europejczykiem znaczy tyle, co należeć do własnej ojczyzny w każdym zakątku Europy. Z naszej szkoły zostało zgłoszonych sześćdziesiąt prac z klas jeden pięć. Wyniki konkursu podamy w późniejszym terminie.
Wznawiamy akcję Umiesz tańczyć, zatańcz.
Tym razem będzie to konkurs dla zespołów.
Zgłosiły się już pierwsze zespoły. Dziś pokażemy trio z klasy drugiej C i sekstet z klasy trzeciej A. Zapraszamy kolejne grupy do pokazania się w konkursie. Regulamin konkursu podamy w następnym odcinku.
siódmego lutego obchodziliśmy Dzień Bezpiecznego Internetu.
Poznaliśmy zagrożenia czyhające na nas w sieci.
Przez dwa dni wszyscy uczniowie naszej szkoły w ramach zajęć profilaktycznych brali udział w zajęciach Bezpieczeństwo dzieci w internecie. Jak chronić się przed cyberprzemocą. Prowadziły je pani pedagog i pani psycholog szkolna. Klasy oglądały również filmy edukacyjne na ten temat. Przed biblioteką szkolną pojawiła się gazetka z pracami uczniów na temat bezpiecznego korzystania z internetu.
Uważaj na propozycje innych ludzi z internetu.
Rozmawiaj z rodzicami o tym, co oglądasz w internecie.
Nie podawaj swoich danych. Nie siedź za długo przy komputerze.
Od poniedziałku mamy już ferie.
Życzymy wszystkim miłego wypoczynku, udanej zabawy i bezpiecznego powrotu do szkoły.
sto siedemnasty odcinek Faktów Czwórki prowadziły Natalia Olszewska
I Agata Krasoń.